Cześć, z tej strony Dawid Zieliński i witam Cię serdecznie w dzisiejszym wideo. Dzisiaj pokażę Wam, jak zintegrować Google Analytics z Google Search Console. Żeby to połączenie nam się udało, to potrzebujesz dwóch rzeczy. Po pierwsze, już zrobionego, zainstalowanego Google Analytics i po drugie, zweryfikowane Google Search Console. Jeżeli masz te dwie rzeczy, to właśnie teraz pokażę Ci, jak w prostych krokach połączyć te dwie platformy. Jak widzisz, jesteśmy w głównym panelu Google Analytics i to, co musisz zrobić, to po prostu kliknąć w Administracja. Następnie klikamy w Ustawienia. Scrollujemy w sam, na sam dół i mamy coś takiego jak Search Console. Klikamy Dostosuj Search Console. Następnie klikamy Dodaj. Bardzo ważne, żeby Google Search Console i Google Analytics po prostu mieć zainstalowanego na tym samym Gmailu. Bo tak naprawdę wszystko, co instalujesz, czy to będzie Google Ads, czy Google Analytics, czy Google Tag Manager, czy, czy inne usługi, które, platformy, które Google posiada, zawsze zalecam, żeby to robić po prostu na jednym Gmailu, ponieważ wtedy sama integracja staje się o wiele, o wiele prostsza. Jak widzisz, ja już stworzyłem taki Google Search Console, mam go zweryfikowane, dlatego jest teraz na tej liście. Zaznaczam go, biorę zapisz, OK. Teraz mnie przeniosło do Google Search Console. Tak naprawdę to wszystko. Właśnie w taki sposób połączyłem Google Analytics z Google Search Console. Możemy jeszcze to sprawdzić, klikając tutaj gotowe. Odświeżymy sobie stronę. Po odświeżeniu scrollujemy ponownie na sam dół. Dostosuj Search Console. Jak widzisz, mam połączony widok danych już tutaj, czyli wszystkie moje dane witryny są połączone z marketing nomady kropka p l w Google Search Console. Po paru godzinach, jeżeli poprawnie wszystko zweryfikowałeś, jeżeli chodzi o Google Search Console, to powinieneś mieć wyniki w pozyskiwanie Search Console. I tutaj możesz przeglądać tak naprawdę różne informacje, które zostaną zaciągnięte do Google Analytics. Jak strony docelowe, na które się pozycjonujesz, jakie urządzenia i też na jakie zapytania tak naprawdę pozycjonujesz się w Google.
Także to by było na wszystko. Jest to bardzo krótki tutorial. Jeśli podobają Ci się takie wideo, gdzie pokazuję krok po kroku, jak coś zrobić, to napisz po prostu w komentarzu, jakie, jaki tutorial by Ciebie, jaki przewodnik by Ciebie interesował. A na dzień dzisiejszy daj lajka, subskrybuj mój kanał, no i widzimy się w następnym wideo. Cześć!